Jest Rafał Mora Vlog nadawał. Hmm. Ciekawe, zobaczymy. Zaraz powinno też wyjść jakieś może powiadomienie, że nadaje, no nie wiem. Ter, nie, teraz nie. <laughs> Przyszło mi powiadomienie, że kto inny udostępnił film. Hmm. Tak, idę. Idę teraz, teraz idę na żywo, słychać mnie, widać, także się cieszę bardzo. Kto będzie miał okazję oglądać żywca, to będzie miał okazję. Muszę, kurczę, odejść stamtąd, bo trochę muzyka znowu gdzieś ktoś włącza i przesunę się w drugą stronę balkonu. O, tutaj. Także dobry wieczór, witam Was wszystkich serdecznie w ten dzień, jakim jest święto. Nie dla wszystkich. My dzisiaj pracowaliśmy tutaj w Rumunii, dla nas nie ma święta dzisiaj. No i co, ale dzisiaj był przez to, że w Polsce <laughs> nie pracują i mają długi weekend, to mamy mało pracy dzisiaj, jutro też będzie taki dzień, że tej pracy nie będzie dużo, będziemy mogli będziemy mogli po prostu się... Witam Damian, siemanko. Au! Zrobię takie kamrackie au. Karim nawet próbował dzisiaj au robić teraz wieczorem, tak, bo Anna mówiła, zrób tak, zawyj jak wilk, zawyj jak wilk, zrób jak wilk i <clears throat> Karim tak próbował. Oczywiście robił to po swojemu, ale takie, takie <laughs> no, nie, nie filmowałem tego, bo nawet nie byłem przygotowany i ten, to było takie spontaniczne, że tam witam Krysia, witam Ewcia. E, także powiem wam, że co, mm, jest i Bożenka, witam wszystkich serdecznie, bo teraz dołączyliście, ale powtórzę, że ten żywiec nie będzie długi z tego względu, że będzie film, na który was zapraszam i, i ja już mm, tak myślałem sobie, ja zrobię żywca takiego może jeszcze, e, a może nie, mm, tak się łamałem z myślami, ale e, otrzymałem komentarz. Ten komentarz się pojawił pod właśnie filmem, który, który będzie, na który was zapraszam dzisiaj. Za, no za niedługo ten film będzie właściwie, bo dwudziesta czterdzieści pięć czasu polskiego i to będzie film o wolności, gdzie miałem taką dużą inspirację do tego, żeby nagrać ten film, ponieważ, no zobaczycie, nie będę tam spoilerował. Jak byłem w parku, to, to mi wzięło tak, żeby nagrać ten film po tym, jak już nagrałem inny film, który powstał, ale jest ktoś taki jak Wasza Kum, Wasza Kum z taką ważką <laughs> i pod tym filmem właśnie zostawił komentarz. Już sam tytuł wskazuje, że mogą to być jakieś filozoficzne dyrdymały. Nie będę przesądzał, będę oglądał. Zapraszam, <laughs> Wasza Kum i nie tylko ciebie, zapraszam innych. Spodobał mi się tak bardzo ten komentarz i pomyślałem sobie, że fajnie byłoby O tym powiedzieć, że i odnieść się też trochę do tego, bo to jest to, o czym ja tutaj powtarzałem też wielokrotnie, że niektórzy oglądają te moje filmy, może niektórym się nawet nie podobają moje treści, ale mimo to wchodzą na ten kanał, ponieważ, ponieważ są zainspirowani do tego, co, co będzie i o czym będę mówił. To jest takie, jak ja to mówię, uzależnienie od, od moich treści, gdzie świadomość podpowiada tym ludziom, którzy nie chcą tego oglądać, żeby oglądali, bo może to będzie jakiś po prostu um, sens dla nich, tak? Ich podświadomość podpowiada tym ludziom, którzy mnie nie lubią, nie lubią oglądać tego kanału, że, że, że o, obejrzyj to, obejrzyj, obejrzyj, co ten Mora znowu nagrał, bo mm, ty go tak nie lubisz, a może będzie do czegoś się przyczepić. <laughs> Nie wiem. Tak to sobie odbieram. Salut Sławko, witam serdecznie. Jest i Bożenka, nie wiem czy widziałem, jest i Michał. Rafale, kiedy ćwiczymy robienie kiełbas lub parówek dla Karimka? Bardzo dobre pytanie, słuchaj. Ja będę teraz, Anna mnie zainspirowała, żeby zrobić w, no, w weekend, tak? W weekend będę robił kebaba w domu. Chcę zrobić pitę taką do kebaba, chcę zrobić mięso. Mam pomysł, jak to zrobić. Będę nagrywał vloga, to wam pokażę, bo na żywo nie będę tego robił, <laughs> ale, ale pokażę we vlogu. Ale kiełbasy właśnie to jest fajny, fajny pomysł też może z tymi kiełbasami. Nie, muszę się zastanowić. Mamy tą maszynkę taką do mielenia mięsa i ta maszynka ma taką możliwość do nabijania tego mięsa właśnie w kiełbasę. Są taka, jest końcówka do tego. No i nie wiem, zastanowię się, jaką tą kiełbasę chciałbym może z baraniny zrobić. Tutaj mamy dostęp do tej baraniny. Nie wiem, przemyślę temat, przemyślę temat, byłoby fajnie zrobić. Muszę też popatrzeć na jakieś przepisy na YouTubie, bo ja nie jestem specjalistą od kiełbas, ale no, co jest, ale myślę, że jakbym robił, nie wiem, może akurat w tym miesiącu, bo będę się też wybierał po mięso, bo będę miał jak co miesiąc tam jakąś kwotę na tej karcie takiej z pracy na jedzenie, to, to będę kupował mięso. Jeszcze mamy właśnie trochę mięsa poprzednim razem, co kupowaliśmy, no i będzie trzeba coś zrobić właśnie z tej wołowiny. Jeszcze mam jakiegoś kurczaka, teraz piekę indyka. Jest, też muszę uważać z tym żywcem, bo indyk mi się piecze. Muszę tam go pilnować w piekarniku, żeby się nie spalił. Mm, Michał pisze, oj stary, to polecam kiełbasę, przyprawy garam masala. Tak, znam tą przyprawę. No, nie wiedziałem, że pasuje akurat do kiełbasy i zależy też do jakiej, ale fajnie, fajnie, że piszesz i ten.
Mm, pozdrawiam, stały słuchacz z Zabrza, pisze Andrzej Micikowski. Bardzo Ci dziękuję, drogi Andrzeju. Kazimierz pisze, Rafał, nie zachodź w głowę wrednych nieuków ograniczonych w rozwoju, nie brak. Nie, ja się, ja się tam nie przejmuję, po prostu tak stwierdziłem, że tak mnie rozśmieszył ten komentarz, jeżeli o tym mówimy, że postanowiłem, a zrobię może transmisję na żywo, żeby powiedzieć, że ktoś coś takiego <laughs> napisał. Jeszcze tam dodałem druga część tego żywca, jak stróż Boże Ciało. Dzisiaj miałem przyjemność się nagrać Kasi z U S A na WhatsAppie. Pytam się jej, ubrałaś się dzisiaj jak stróż Boże Ciało? <laughs> Prawie się szykowała chyba jak to tak, bo później mi wysłała też wiadomość, że się szykuje, że będzie wyglądać jak stróż Boże Ciało, także śmiała, śmiała się też z tego, no i tak, nie wiem, po prostu mnie czasami niedużo trzeba do tego, żeby zrobić jej żywiec i zaproponować jakiś po prostu temat. To nie znaczy, że ja muszę, nie wiem, omawiać ten komentarz tutaj przez, przez całą transmisję. Powiedziałem parę słów i wystarczy. Dla mnie też jest ważne wasza reakcja, czyli to, co piszecie na czacie. Przeważnie, jeżeli tylko patrzę na ten czat, jeżeli mam możliwość, bo czasami się zdarza, że, że jak robię żywca z telefonu, to, to nie wiem, jak ten czat czytać, on szybko ucieka. Ale teraz robię z kamery, to mam telefon tutaj przed sobą i, i widzę, co piszecie, dlatego, e, dlatego ja bardzo się cieszę i, e, i wtedy to jest moja taka, takie spotkanie z wami też, tak? Bo możecie zawsze coś napisać, coś miłego, coś, no cokolwiek, tak, co uważacie. I ja się cieszę, tak? Dla mnie to jest, to jest sama przyjemność zrobić taką transmisję na żywo, nawet jak to się mówi o przysłowiowym czasami niczym. Wczoraj nie zrobiłem, bo byłem zmęczony. Myślę, że tak, nie ma nic na siłę. Nie ma nic na siłę. Jak, jak czuję, że po prostu nie chce mi się, jestem zmęczony. Wczoraj nie byłem też z wami na premierze, bo po prostu chciałem odpocząć, już mi się usnęło, usypiało mi się tak, nie byłem w stanie pisać, skupić się na tej premierze. Dzisiaj będę, bo dzisiaj będą dwie premiery, będzie za niedługo na tym kanale film i na kanale rodzinnym. E, dzisiaj miałem, ponieważ miałem taki dzień bardzo luźny w pracy, to, e, to byłem w stanie nagrywać vlogi. Już mam vlogi przygotowane, właśnie ten nagrałem na kanał rodzinny, ale to było rano, jeszcze przed pracą poszedłem nagrywać, bo wstałem wcześnie, ale jak miałem moją przerwę w pracy, to byłem nagrywać vloga, który się pojawi w przyszłym tygodniu. Ciekawy temat znalazłem, bo trafiłem na taki artykuł o pewnej dziewczynie. Nie będę na razie tutaj, jak to się mówi, spoilerował, co ona dokonała. Będziecie widzieli, co powiedziała na TikToku. Ten TikTok miał jakąś tam rekordową liczbę wyświetleń. Ja go zacytowałem, cały ten TikTok, bo TikTok nie rości sobie jakichś praw autorskich, przynajmniej <laughs> do tej pory tak było. I zacytowałem to w tym filmie, który pojawi się w poniedziałek, z cyklu, poniedziałek? Tak, z cyklu Poniedziałkowe rozmowy przy kawie.
Będzie historia tej dziewczyny, krótka, która ona opowiedziała o sobie. I ja to skomentuję w odniesieniu nawet do mojego życia, do mojej osoby i do tego, jak ona postąpiła, czy to, czy to jest dobrze, co ona zrobiła. <laughs> No i bardzo mnie to zainspirowało dzisiaj, tak sobie myślę, a zobaczę, co w tym mainstreamie jest. No i znalazłem to na Onecie. Myślałem, że będę czytał nawet historię jej z Onetu, ale stwierdziłem, nie ma sensu, bo to, co ona powiedziała na TikToku, to było po prostu szybko, zwięźle i na temat, a oni się za bardzo rozpisali tam na Onecie. E, aczkolwiek dodałem link y, do tego artykułu pod filmem. Cicho być tam jeden z drugim. Dodałem e, e, link do artykułu pod filmem, no to, ale to będzie w poniedziałek, to będziecie mieli okazję po prostu ten. E, jeszcze jedna informacja na temat filmu o Palestynie, który będzie w niedzielę. W niedzielę, bo tak, dzisiaj będzie film, później piątek, sobota, ja już nie publikuję tutaj filmów na tym kanale, jest jakaś przerwa, też musi kiedyś być. Może zrobię jakąś transmisję na żywo, ale to najwyżej tyle. I w sobotę na kanale rodziny będzie vlog z tego, jak byliśmy na wsi w zeszłym tygodniu, także kończę montować tego vloga. Właśnie takie vlogi są wymagające, bo jest bardzo dużo ujęć różnych, jeszcze z drona, jeszcze ten. Także tam muzykę jakąś chcę powstawiać. No także ten film potrzebuje <laughs> więcej czasu na zrobienie. I go kończę. Jutro go skończę i będzie opublikowany w sobotę wieczorem. Tutaj nic się nie będzie działo, ale ten film o Palestynie, bo ja zrobiłem taką reklamację do YouTube'a, bo wyszły tam jakieś restrykcje na tym filmie, ale uznali mi, że film jest zgodny z zasadami. <laughs> Także się cieszę, bo nie będzie miał ograniczonych jakichś zasięgów. No i ten film pojawi się w niedzielę. I tak starałem się w tym filmie naprawdę zachować pełną kulturę wypowiedzi, hmm, zwłaszcza że ostatnio dużo się borykałem z różnymi starymi filmami, które były jeszcze sprzed roku. Robiłem mnóstwo odwołań. Okazało się, że niektóre filmy, które były zwykłymi vlogami, to wystarczyło w jednym filmie, że jedno słowo było nieprawidłowe, bo powiedziałem w jakiś specyficzny sposób o Anglikach, którzy szli ulicą i użyłem takiego stwierdzenia. Nie będę go teraz mówił, bo, no bo nie wiem, co się wydarzy. Ale powiedziałem, i wcale to nie było jakoś obraźliwe, ale powiedziałem takie jedno słowo i oni mi z, za, zaczęli, zablokowali ten film. Znaczy nie zdjęli, tylko tam restrykcje były na tym filmie. E, I ten, i, i za to słowo robiłem odwołanie. E, bardzo się zdenerwowałem, jeśli chodzi o ten film. E, później drugi, drugi vlog taki też za mną rodzinny, było to samo, ten sam problem. A tam z kolei mm, chodziło o to, że na społeczność romską powiedziałem tak, jak się mówi potocznie, a tak jak się mówi potocznie, po prostu no, ludzie mówią, tak? Chociaż to nie było z mojej strony obraźliwe, nie miałem na celu, żeby kogoś obrażać w tym vlogu.
S W O, zgadzam się, Damian. <clears throat> No i, i tak to było, także no dziwne sprawy z tym YouTube'em też, no ale cóż. E, chcący tutaj być, chcący nadawać, no to mm, trzeba jakoś, jakoś tu robić tak, żeby było dobrze i żeby funkcjonować, więc, więc no cóż, jest jak jest. Mm. Nie wiem, no powiem tyle, że jakby to ująć, no specyficzne, <laughs> specyficznie czasami ludzie podchodzą, którzy moderują też te różne treści i sprawdzają i ten. Dla mnie było to niewyobrażalne, coś, co to jedno słowo w tym filmie pod koniec gdzieś tam, jak za mną wyszliśmy z metra i że powiedziałem o Anglikach jakoś inaczej potocznie, to jak się mówi i ten, i, i od razu takie, takie rygorystyczne podejście do tego, także no e, ja nawet użyłem stwierdzenia, bo pisałem tam do supportu Google, tak, że, że potrzebuję psychiatry, że psychiatry potrzebuję, nie dla siebie, tylko dla tego, kto to weryfikował, bo no to jest niepojęte, że przecież nie takie treści gdzieś y, są w internetach i nie mają jakichś tam ograniczeń, a moja miała, mimo że po prostu jedno słowo i to było, chodziło tylko i wyłącznie o to jedno słowo, bo ja skazałem sobie w odwołaniu i oni podtrzymali to odwołanie, że, że, że nieprawidłowo te, się zwracałem w tym filmie i oni im wtedy zaznaczyli, w której minucie. No i, i ten, ja jeszcze później jak już zostałem potwierdzenie, że ten film jest niewłaściwy, to, je, to ja jeszcze pisałem tam z babką z tego supportu, z jakąś Martą i ten, i, i pisałem, że no to jest niepojęte, żeby za takie jedno słowo, które nie jest przekleństwem, które nie jest ten, żeby film był po prostu w jakiś sposób ograniczany. No co, ona może pokiwać głową, ona nie jest od tego, tak? E, już później gdzieś tam nerwy opadły, ale dużo, dużo się borykałem ostatnio z tymi filmami jakimiś starymi. Jeszcze takie będą pewnie kwiatki wychodzić, bo YouTube cały czas szuka, e, gdzie tam coś było w tych filmach, no i oni są... Jest jak jest, ale dobra, nie będę tutaj tym zawracał głowy. Jest i Danusia, witam serdecznie. Ktoś tu jeszcze do, do Ewcia, nie wiem czy Ewcie widziałem, bo już nie pamiętam. Witajcie, kochane Danusia, Krysia, Bożenka, Ewa, pisze Renatka. No i widzicie, i od razu jest miło, jak sami nawet piszecie do siebie miło na czacie, zwracacie się do siebie. Jest mi naprawdę też przyjemnie z tego powodu. No i tak to jest, moi drodzy, kochani widzowie. Także jeszcze reasumując po prostu temat tego dzisiejszego żywca, że już sam tytuł wskazuje, że mogą być filozoficzne dyrdymały. Tak dosłownie jest napisane w tym komentarzu pod filmem, który się pojawi za niedługo. Tam jeszcze była dalsza część, ale no nie jestem w stanie, bo tu do stu znaków mogę wpisać tytuł.
Czy to w żywcu, czy w filmie, nie da się więcej jak sto, nie może być sto jeden, musi być sto bądź mniej. Dlatego, dlatego no, zacytowałem po prostu tyle. No i to jest tak, no. Po prostu jak ja zawsze powtarzam, jak ktoś chce, to będzie oglądał, jak ktoś nie będzie chciał, to nie będzie oglądał. Filozoficznie bardzo wypowiadałem się w filmie, gdzie mówiłem o sensie naszego gdzieś istnienia, o tym, jak decyduje o naszym życiu zapis cyfrowy, także na tamten film, jeżeli ktoś nie oglądał, to was serdecznie mm, mm, zapraszam. Dziękuję, Damian, że potwierdziłeś o tym powiadomieniu, że dostałeś. Cieszę się, że powiadomienia do, przynajmniej do niektórych z was dochodzą. Ehm, <laughs> no, Danusia dobrze napisała z poprawnością, tak. Ten, kto widzi na czacie, to widzi, co tu jest napisane. Jest i Mirek, Sawa, witam, hej. No, także jest was czterdzieści jeden osób, czterdzieści dwa już, oglądających trans-, transmisję na żywo, tylko dwadzieścia łapek w górę, więc ktoś jesz-, kto jeszcze nie zostawił, to was zachęcam do tego, żebyście zostawili. Możecie jakiś komentarz dla zasięgu napisać, nawet emotikonę wstawić, cokolwiek, to wtedy, wtedy się będzie to niosło gdzieś w otchłaniach YouTube'a. No i tak, to jest takie moje wieczorne sprawozdanie z tego, e, <laughs> jakie będą filmy i tak dalej. Karim już lepiej się czuje, ale teraz nie może wychodzić jeszcze z domu. Jeszcze parę dni go po prostu przytrzymamy, bo ma taką osłabioną odporność trochę. Mm, no i co? I, i zobaczymy. Weekend, no poprzedni byliśmy na wsi, to będziecie widzieć też, yy, dziękuję Bożenko, będziecie widzieli yy, też yy, na vlogu rodzinnym, jak spędziliśmy czas. Yy, no i tak właściwie tyle, tyle ten. Co się będzie działo w ten weekend, to zobaczymy. Będzie trochę chyba bardziej w kuchni, ale planuję wybrać się na plac targowy, zrobić zakupy, jakieś warzywa, owoce. Chcę jechać na ten plac przy Piazza Rachowa, tam gdzie kiedyś jeździliśmy, tam gdzie mieszkaliśmy przy Kale Rachowej, ponieważ w tamtym miejscu po pierwsze lubię, po drugie mam sentyment do tego miejsca, a po trzecie to tam jest takie stoisko z serem, gdzie ten ser jest najlepszy, jaki jadłem, po prostu to pani robi, ona przywozi ten ser ze wsi. Ona robi albo ser owczy, albo kozi, albo um, telema de vaca, no krowi, tak? Krowi, <laughs> no. I ten, i chcę do niej iść po prostu kupić ten ser, bo tutaj nawet w tym sklepie z Sybiu, gdzie niby regionalne wyroby i ten, to ten ser nie jest tak dobry jak u niej. Mm, dlatego mi zależy po prostu, żeby tam iść, żeby kupić ser u tej pani na, na tym stoisku na placu targowym. E, tutaj byliśmy też, na, są inne place targowe, odkrywaliśmy za mną w pobliżu też, ale, ale tam nie próbowaliśmy kupować sera. Był też ser w tym sklepie, gdzie kupowaliśmy mięso e, ostatnio, mm, ale no nie zdecydowaliśmy się kupić. E, no i nie wiem.
Kupię po prostu tam, gdzie sobie uwidziałem, tam, gdzie lubię najbardziej, bo mm, no, jakby to powiedzieć, smaku wam nie oddam we vlogach, ale na jakieś słowo możecie mi uwierzyć, że jeżeli kupuję w tym miejscu, a próbowałem w różnych miejscach, to rzeczywiście tam musi być mm, najlepszy. No nie wiem, mnie przynajmniej najbardziej smakuje. Dobra, słuchajcie, czterdzieści sześć Was oglądających na żywo. Jeszcze raz zachęcam do tych łapek w górę, bo już kończę tego dzisiejszego żywca. Witam Sandra. Dobry wieczór. I co? I zapraszam na film, bo on będzie za dwadzieścia pięć minut, to już też nie chcę przedłużać. Mam jeszcze właśnie indyka w piekarniku, to muszę go dojrzeć, bo już dwadzieścia minut minęło, jak ten, żeby mi się nie spaliło. No i tyle, także będzie film mm, bardzo dobrze. Pan Wex pisze, mięso kupuję u rolnika. No super. Yy, także yy, zapraszam na ten film, zapraszam później na kanał rodzinny, gdzie komentuję też jak, yy, no jak jacy są mężczyźni w Rumunii i generalnie dlaczego Anna wybrała Polaka, a nie Rumuna na, na swojego, no w tej chwili już męża, tak, ale wcześniej partnera. Tyle z mojej strony. Jeszcze raz zachęcam na, o te łapki w górę, jakiś komentarz dla zasięgu. Życzę Wam miłego wieczoru. Zapraszam na filmy, o których wspomniałem. No i wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim Wam życzę. No, jak ktoś nie będzie miał czasu dzisiaj oglądać, to jutro też jest dzień i życzę Wam dobranoc i miłego, długiego weekendu, jeżeli macie. Ja pracuję jutro, dzisiaj pracowałem, także ja nie mam długiego weekendu. Ja mam normalny weekend, sobota, niedziela. Tyle z mojej strony, żegnam się z Wami, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.